Zadanie czwarte z logarytmem. Zobacz, tutaj jeżeli chcemy policzyć i zastosować ten wzór na sumę, czyli na dodawanie dwóch logarytmów, logarytm o podstawie a z b plus logarytm o podstawie a z c, to pamiętaj, że nic nie może tutaj już wystąpić. Nie może nic wystąpić tutaj przed naszym logarytmem, czyli wracając do naszego działania mamy logarytm o podstawie 7 z x plus i teraz tak, szóstka zgodnie z wzorem, może Wam ten wzór zapiszę, on jest oczywiście w Waszych tablicach, fajnie go sobie zlokalizować, tak żeby później się nie pogubić w tym wszystkim i wiedzieć, gdzie który wzór jest, tak? Czyli on może pójść do potęgi liczby logarytmowanej naszej, więc to też wykonujemy, logarytm o podstawie 7y do potęgi szóstej. I teraz stosuję ten wzór, o, nie dokończyłam Wam tutaj pisać. Ten wzór to jest mnożenie naszych liczb logarytmowanych i on działa w dwie strony. Także w tym przypadku nam będzie zależało na tym, żeby pomnożyć te wartości, patrząc po odpowiedziach. I zobaczcie, tylko y jest do potęgi szóstej. Ok, tam tylko y jest do potęgi szóstej, więc patrząc na te wszystkie odpowiedzi, które tutaj mamy, prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź D. Mam nadzieję, że tutaj jest wszystko jasne. Ogólnie macie te tablice, te wzory w tablicach, więc wydaje mi się, że już wszystko jest jasne.